Ja wam powiem tak, ja nie ukrywam, że nam za Hate Rooma zapłacili dobre pieniądze. Naprawdę dobre pieniądze. I wydaje mi się, że mogli po prostu chcieć zaoszczędzić sobie troszeczkę na Hate Roomie i wzięli osoby, które na pewno nie krzyknęły dużych pieniędzy. Ja bym się nie zdziwił, gdyby oni to zrobili po 10 koła od łebka, nie? Ja na przykład na Hate Rooma za 10 koła bym nie wyszedł. Ja bym chciał za Hate Room 30 minimum, żeby to komentować, nie? To, co mi się najbardziej nie spodobało na tym High League'u, to są trzy rzeczy. Byliście zbyt kontrowersyjni? Nie, nie byliśmy zbyt kontrowersyjni. Ale widzicie, bo to też jest zabawne, że wy ludzie piszecie o jakichś stawkach, ale wy kurwa stawek nie znacie. Wy nie znacie stawek, wy nie macie pojęcia, ile się za takie rzeczy bierze. Wy nie macie pojęcia, ile się bierze za lokowanie produktu. Kurwa, niektóre kanały to biorą bańkę za lokowanie czegoś przez dłuższy czas. Nie macie pojęcia, więc nie piszcie takich rzeczy. Nie mam 50 kasubów, tylko mam 200 kasubów po pierwsze. A po drugie, nie patrzy się tylko i wyłącznie na to, a patrzy też się na to, czy ktoś to w miarę spoko poprowadzi i wpisze się w konwencję, jaka powinna być. Prawda jest taka, że każdy, dosłownie każdy ma prawo zawołać tyle, ile chce pieniędzy. A to, czy ktoś chce tyle zapłacić, czy nie, to jest oddzielna para kaloszy. Nie wiem, przykładowo, jestem przekonany, że większość z was by stwierdziła, że za 50 tysięcy by do walki na fejmie wyszła. Ale ja na przykład nigdy w życiu za 50 tysięcy bym na trening nie poszedł, bo mi się po prostu nie chciało i mówię to szczerze, nie chciałoby mi się, bo robię inne rzeczy, z których mam większe pieniądze, więc nie opłaca mi się to. Ciebie ogląda 1000 osób, a Ludwiczek i Monika mają po 100-300k wyświetleń. No i widzisz, no i no właśnie to pokazuje, że nie masz pojęcia, o czym mówisz. Nie masz totalnie pojęcia, o czym mówisz. Więc nie będę z tobą dyskutował, bo jesteś na to za głupi. Ja na filmach robię po 100k po pierwsze, a po drugie inaczej się wycenia osobę, która generuje zasięg sobą, a inaczej się wycenia osobę, która generuje zasięg drugą osobą. I inaczej, w sensie że wywiadem, inaczej też się wycenia osobę, która robi transmisję na żywo, a inaczej osobę, która robi filmy. Bo przykładowo jak ktoś ma 10 tysięcy widzów na streamie, na live'ie, to ma większą oglądalność niż ktoś, kto ma 100 tysięcy widzów na filmie.
Ilux przesyła 2 zł i 91 groszy.
Ale ty nie wiesz, jak to się liczy, więc no to bez sensu, że się wypowiadał.
Co sądzisz, że na ostatniej gali prowadziłeś Roma, teraz cię nawet nie zaprosili? Pozdrawiam.
Znaczy, co sądzę? No już powiedziałem, że jest to po prostu dla mnie dziwne. Ja też nie uważam, że powinni to zrobić, natomiast jakby to słowa ubrać. No nikt nie ma obowiązku zapraszać się na event, jeżeli takiej ochoty nie ma. Ja uważam, że jakby Byłoby to przyzwoite, gdyby jednak mnie zaprosili, zważywszy na to, że współpracowaliśmy, ale wydaje mi się, że High League troszeczkę też inną politykę ma, wiesz?
O kurwa!
Wojtek Gola przesyła 2 zł 91 groszy.
Bo z tego, co Sergiusz mówił, to oni w ogóle tam prawie ludzi nie zapraszali, tam takich gwiazdeczek telewizyjnych nie było i youtuberów też tam za bardzo nie było.
Robisz malpkę za 3 ZL.
Podobno High League za bardzo nie zaprasza takich osób sam z siebie, ale no nie wiem, ciężko mi powiedzieć.
O kurwa!
Rucjo przesyła 3 złote. Kim ty kurwa jesteś, żeby ci 30k zaplacil ktoś XD.
Gdybyś dowiedział się, ile za współpracę ja dostawałem pieniędzy, to najprawdopodobniej teraz byś walnął baranka w ścianę i popłakał się, dlaczego twoje życie jest tak chujowe. Albo byś się dowiedział, ile CBDX zarabia. O właśnie, cbdexe.pl. Najlepsze CBD w internecie, zapraszam serdecznie. Róbcie zakupy, zdrowe produkty. No a co mi się najbardziej nie podobało stricte związanego z High League'iem, to w sumie trzy rzeczy. Po pierwsze, uważam, że puszczanie koncertów podczas gali to jest totalny niewypał, to jest głupota. Ja jestem w stanie zrozumieć, że na przykład Malik sobie wykorzystuje to jak szansa na promocję, powiedzmy. I wiecie, i zasięg mu większy ta nuta robi, ja to jestem w stanie zrozumieć, więc to spoko, ale że jakiś helikopter leci, czy Hinol, ja Hinola bardzo, bardzo cenię, uważam, że super artysta, ale no to nie jest moim zdaniem miejsce, w którym powinno się brać raperów, bo to najzwyczajniej w świecie jest kurwa nieprzyjemne do oglądania. No kto będzie w takiej jakości muzykę chciał słuchać na pay-per-view? No kurwa raczej nikt. Więc to jest coś, co dla mnie jest do wypierdolenia. Z drugiej strony oni chcą, żeby ten event trochę dłużej potrwał i chcą go jakoś przedłużyć i zwiększyć te emocje, ale wydaje mi się, że mogliby poszukać lepszego sposobu, żeby to zrobić. Druga rzecz, która mi się nie podobała, która wręcz uważałem za żałosną, ja nie wiem kurwa, co Malik miał w głowie, wymyślając to, to puszczanie TikToków z promocji jego
O kurwa!
Rucjo przesyła 3 złote.
nuty. Jezu, jakie to było kiepskie.
Zarci Krawciu XD.